Dziesięć miesięcy mi zostało i zapewniam Państwa, że sędziów, których nominowałem, będę bronił do upadłego. Do upadłego. Nie oddam ani jednego. Ani pół nawet. I nie pozwolę mówić, że są jakimiś innymi sędziami niż ci, którzy orzekali jeszcze w P R L-u z całym szacunkiem i potem orzekali dalej.
W przemówieniu wygłoszonym w Sądzie Najwyższym prezydent podkreślił, że zgodnie z konstytucją to właśnie do niego, jako do najwyższego reprezentanta władz Rzeczypospolitej Polskiej, należy nieodwołalna decyzja o wręczeniu sędziowskiej nominacji.
Właśnie dlatego, że otrzymujecie tą nominację od prezydenta Rzeczypospolitej, który jako najwyższy jej przedstawiciel dzieli się z państwem tym prawem reprezentowania, dając tą nominację. I to w istocie tak naprawdę tylko ona ma znaczenie, jeżeli chodzi o to, kto jest sędzią, a kto nie.
Zasada nieusuwalności sędziów także wynika z konstytucji, która jest najważniejszym aktem prawnym w Rzeczypospolitej Polskiej. Podważanie ich statusu, co systematycznie robią politycy koalicji trzynastego grudnia i sprzyjające im media, to zagrożenie nie tylko dla wymiaru sprawiedliwości, ale też dla naszego demokratycznego państwa.
Jeśli prezydent już nominował danego sędziego, jest to świętość i nienaruszalność systemu. I zgadzam się z panem prezydentem, że obrzydliwym jest to, jak sędziowie z poprzedniego systemu komentują tych nowych sędziów. To jest po prostu obrzydliwe, e, niemoralne, nieetyczne.
Atakowani są też ambasadorowie. Premier Donald Tusk zarzucił prezydentowi Andrzejowi Dudzie blokowanie wskazanych przez M S Z nominacji ambasadorskich.
To, że prezydent Duda wciąż blokuje nominacje ambasadorskie w takich krajach jak U S A, Izrael, Ukraina czy przy NATO, jest skrajnie nieodpowiedzialne. Prosiłem, tłumaczyłem, wszystko jak krew w piach. Wiem, zostało tylko dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dni, ale to o dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć za dużo. Bezpieczeństwo, prezydencie.
Prezydent nie zgadza się, aby w miejsce wezwanych do Polski ze Stanów Zjednoczonych Marka Magierowskiego i z Ukrainy Jarosława Guzego wysłać Bogdana Klicha i Piotra Łukasiewicza. Odpowiedź prezydenta nie pozostawia żadnych wątpliwości co do tego, kto jego zdaniem stoi w tym sporze po stronie prawa, a kto usiłuje wprowadzić chaos.
Premier Donald Tusk manipuluje. Ambasadorzy Rzeczpospolitej Polskiej z U S A i Ukrainy są, bo nie zostali odwołani. Tylko prezydent Rzeczpospolitej Polskiej może to zrobić, a ja nigdy nie podjąłem takiej decyzji. Problem w tym, że Donald Tusk i Ministerstwo Spraw Zagranicznych zmusili ich do opuszczenia ambasad i uniemożliwiają im wykonywanie zadań. A to istotna różnica. Za nieobecność ambasadorów R P w U S A, Ukrainie i szeregu innych państw odpowiedzialność ponosi wyłącznie Donald Tusk i M S Z.
Podobna sytuacja panuje w prokuraturze. We wrześniu Sąd Najwyższy orzekł, że prokuratorem krajowym jest powołany na to stanowisko dwa lata temu Dariusz Barski. Nie może jednak sprawować swojej funkcji, bo wejścia do budynku prokuratury odmawia mu kontrolowana przez ludzi Tuska policja. To wszystko, zdaniem ekspertów, prosta droga do chaosu.
Albo do chaosu, albo do dyktatury. Ale mi się wydaje, że chaos jest pierwotny, jest takim przejściowym elementem, częściowym czasem do jakiejś dyktatury, albo ukrytej, albo jawnej. I to może być polska dyktatura, a może być z zewnątrz narzucona. To już mówiliśmy o tym superpaństwie europejskim.
Przypomnijmy, superpaństwo europejskie to koncepcja likwidacji państw narodowych wchodzących dziś w skład Unii Europejskiej i zastąpienie jej jednym państwem. Zdaniem komentatorów, podważanie najważniejszych instytucji państwa polskiego przez rząd Donalda Tuska jest krokiem w tym kierunku. Konrad Wąż.